Tata, a Marcin powiedział, że jego siostra powiedziała,
Ja śpię.
ale ona tak wcale nie powiedziała.
Ale ja mówię,
Jak to?
bo śpię.
Przecież mówisz.
Ale nie chcę, bo chcę spać.
Czemu akurat teraz ci się zebrało na spanie?
Ech, bo jestem zmęczony i chcę sobie trochę poleżeć.
Akurat wtedy, kiedy chcę ci coś powiedzieć.
No, słuchaj, pod tym względem naprawdę nie masz mi nic do zarzucenia. Zmykaj.
Ciągle byś tylko spał i spał.
Nie rezonuj, tylko zamknij drzwi z drugiej strony.
Czego mam nie robić?
O Boże kochany, to jakie grzechy.
Zgadnij, to trzech razy sztuka.
Słuchaj, bo zaraz wstanę.
O, to fajnie, bo będę mógł ci powiedzieć.
Nic nie będziesz mógł powiedzieć, bo jak cię palnę...
Za co? Przecież nic nie zrobiłem.
No właśnie za to. Już dawno powinieneś zamknąć drzwi z drugiej strony.
No dobrze, tatuniu, ale czy mogę ci coś powiedzieć?
No, możesz, tylko krótko.
Marcin powiedział, że jego siostra powiedziała, że rodzice spokojnie mogliby sobie darować to całe wychowywanie. Gdyby...
Gdyby wcześniej oddali dzieci do sierocińca. Bardzo słusznie. Do widzenia.
Oj, tata, lepiej byś posłuchał, co ci chcę powiedzieć, bo to bardzo ciekawe.
Tak? Dla kogo? Chyba dla smarkaczy, którzy nie mają zielonego pojęcia, co to znaczy wychowywać.
A skąd mają mieć pojęcie? Przecież to ich bez przerwy wychowują.
No właśnie, właśnie. Pytanie tylko jak? Co widać na załączonym obrazku.
Tu masz słuszność. Większość rodziców naprawdę zapomina o najważniejszym.
No tak, no. Teraz ty masz rację. Większość rodziców zapomina o najważniejszym. To znaczy o tym, żeby w odpowiednim czasie złoić swoim pociechom dup.
Tyłek.
Daj spokój, tata, mówisz zupełnie jak pan Galas.
Jaki znowu pan Galas?
Woźny z naszej szkoły za byle co walił chłopaków po głowie tak, że w końcu rodzice zażądali, żeby go wywalić.
Nikt go nie wywalił, tylko został odesłany na wcześniejszą emeryturę. Skończ już z tym, co powiedziała siostra Marcina i daj mi się wreszcie zdrzemnąć, no.
Przecież to robię. Tata, twoim zdaniem o co trzeba zadbać, żeby dzieci miały kiedyś dobrze w życiu?
Przede wszystkim o to, żeby nauczyły się czytać i pisać.
Daj spokój, tata. Nie chodzi o takie cechy jak skory do pomocy, miły i inne takie.
To nie są żadne cechy, tylko sposób zachowania.
O właśnie. Tata, twoim zdaniem jaki ja powinienem być?
Jaki? Pilny, sumienny, porządny, jeśli to w ogóle jest możliwe, skory do pomocy. O, to jest wskazane. Jeszcze uprzejmy. Starczy?
No tak, tak właśnie myślałem.
Co myślałeś?
Że tak właśnie powiesz.
A co, spodziewałeś się, że może powiem, chcę, żebyś był leniwy, flejtuchowaty, egoistyczny, głupi i zarozumiały, tak?
Nie, ale siostra Marcina powiedziała, że te wszystkie pilny, sumienny i porządny wcale nie są takie ważne.
A co jest ważne wedle tej młodej pani pedagog?
Ona mówi, że jest taka jedna cecha, którą wystarczy dzieciom wpoić i wszystko inne przychodzi już samo.
Tak, cudownie. Może zdradź mi tę tajemnicę.
Wystarczy zadbać, żeby dziecko miało wyobraźnię.
Tak, żeby wymyślało jeszcze większe idiotyzmy. Dobra, myślę, że powiedziałeś już wszystko. Cześć.
Oj tata, to wszystko przez to, że masz mało wyobraźni.
Co? O, synku, tu się mylisz. Mam wyobraźnię. To na tyle dobrze rozwiniętą, że potrafię sobie wyobrazić, jakie byłyby skutki takiego wychowania.
A właśnie, że nie, bo jak ktoś ma wyobraźnię, to potrafi sobie wyobrazić, że na przykład starsi ludzie nie znoszą hałasu i wtedy sam z siebie zachowuje się ciszej.
Mm, co ty powiesz?
No, poważnie, jak człowiek ma wyobraźnię, to wie, co czuje druga osoba.
Aha, wspaniale. W takim razie mogę przyjąć, że na przyszłość pozwolisz zmęczonemu pracą ojcu trochę odpocząć.
No wiesz, trudno sobie tak od razu wszystko wyobrazić.
No to poćwicz, synku, poćwicz. Być może wkrótce potrafisz postawić się w sytuacji rodziców albo nauczyciela.
Yy, przecież i wy, i nauczyciele bez przerwy mówicie, czego byście sobie życzyli i o co wam chodzi. A jak człowiek ma wyobraźnię, to wie, jak się czuje ktoś, kto ciężko haruje od rana do nocy, mieszka w byle jakim mieszkaniu i nie starcza mu nawet na życie.
No. No i co z tego? Co z tego?
Co z tego, że potrafisz sobie to wyobrazić? Jeszcze nie słyszałem, żeby to komukolwiek w czymkolwiek pomogło.
No wiesz, trzeba się najpierw zastanowić, jak takiemu komuś pomóc. A do tego jest potrzebna wyobraźnia.
Innymi słowy, jeżeli już człowiek posiadł wspaniały dar imaginacji, to bez przerwy zajmuje się myśleniem o sprawach innych ludzi, tak?
No, do załatwienia własnych spraw wyobraźnia także jest potrzebna.
No jasne, jasne. Na przykład jak przekabacić rodziców, żeby kupowali każdą zauważoną w sklepie duperelę.
Wiesz co, tata? Wygląda na to, że ty masz już całkiem spaczone myślenie.
Licz się ze słowami, dobrze?
Ale dla ciebie wszystko jest złe.
Bo to jest nieunikniony rezultat bogatego doświadczenia życiowego. Syneczku, powinieneś się cieszyć, że nie musisz jeszcze zajmować się prawdziwymi problemami. Za kilkanaście lat aż za często będziesz znajdował się w sytuacji, w której nie będziesz wiedział, co zrobić.
No to chyba lepiej, żebym sobie wcześniej trochę potrenował.
Nie, bo każda sytuacja jest inna.
Siostra Marcina mówi, że dorośli powinni się modlić, żeby ich dzieci coś wymyśliły, bo zostawiają im taki zapaskudzony świat, że aż coś.
Zapaskudzony świat, tak? Zapaskudzony świat. Smarkacze, za dobrze wam się powodzi. W głowach wam się poprzewracało. Nie potraficie docenić tego, co macie.
A czy wy, dorośli, potraficie sobie wyobrazić, że wolelibyśmy świat bez tego całego prze- przemysłu i zanieczyszczeń?
Tak, tak, bez wideo, bez gier komputerowych, bez Walkmanów nie potrafię sobie tego wyobrazić.
Widocznie twoi rodzice też tego nie wiedzieli, że najważniejsza jest wyobraźnia.
Czego?